Dychę za 4 rolki? Gdyby tylko nie była niedziela niehandlowa. W jaki sposób wozić zakupy na swoim motocyklu? Powiem wam na pewno, jak tego nie robić. Nie wieszać zakupów na kierownicy i nie trzymać ich pod pachą w trakcie jazdy. Nie możecie mieć zajętych rąk i nic nie może wam blokować możliwości sterowania kierownicą w trakcie jazdy. I tu z pomocą przychodzą dwa wspaniałe wynalazki technologiczne. Po pierwsze plecak. Jeżeli twój motocykl nie jest wyposażony w żadne kufry, no to wrzuć sobie plecak na plecy. Ale jeżeli ktoś mi powie, że nie lubi, to ja go zrozumiem. Nienawidzę jeździć na motocyklu z plecakiem. Więc mam drugi pomysł, który rozwiąże wszystkie twoje problemy. Siatka na zakupy. To kosztuje parę groszy, a rozwiązuje wiele problemów. Chodźcie, to wam pokażę. I no tylko najpierw to rozplączę. Kładziemy nasz bagaż tam, gdzie chcemy go przytroczyć i przyczepiamy do elementów konstrukcyjnych motocykla. I w ten oto sposób mamy zabezpieczony bagaż. Pojawia się drugi problem, że mam tak mały motocykl, że teraz nie mam jak ja na nim usiąść. Ale nad rozwiązaniem tego problemu pomyślę w kolejnej rolce.